Cześć, siemanko, witam was serdecznie na moim kanale. Dzisiaj otworzymy sobie takiego boxa z Pikachu V z kartą promocyjną Pikachu V, Mimikyu i z Jumbo Pikachu. Nigdy nie otwierałem tego zestawu. Jest to pierwszy opening, taki opening na tym kanale. Ok. W tym zestawie znajdują się 4 boostery, dwie karty promocyjne, karta Pikachu i karta promocyjna Mimikyu. Zobaczymy sobie najpierw te karty, jak wyglądają. Bardzo fajna karta Mimikyu. Ustawimy ją sobie tutaj. Pikachu V promocyjna, bardzo fajny Pikachu. Cieszę się, że jest w mojej kolekcji. Karta Jumbo. Ustawimy sobie ją tutaj. O! I mamy 4 boosterki. Brilliant Stars i Fusion Strike. Zobaczymy, co nam poleci. Ok, to lecimy z pierwszym boosterkiem. Tutaj podejrzewam, że przykładowo 3 karty. Weavile, Starmie, Freshwater Set, Axew, o jaki słodziak. Baltoy, Chimchar, o, zajada jakieś przysmaki, Castform, Golett, Chinchou, pierwszy rewersik, drugi Haxorus, a to karta była, sorki. Ok, czyli mamy bez dropa pierwszy boosterek. Ok, karty na bok, booster Fusion Strike. Ok, trzy karty, Turtonator, kurde, nie wiem, co to za rybka, Shulgir, Snomik, Dreepy, Makuhita, Rockite, Galeriański Darumaka, pierwszy rewersik to jest Mankey, karta RR to jest Latias. Ok, bez dropa kolejny booster. No niestety.
Trzeci boosterek. Brilliant Star. Zobaczymy. Nigdy ich tych boosterków w sumie nie otwierałem, więc pierwszy raz na tym kanale. Starmie, Gloria, Monferno, Shroomish, Troch, Castform, Trapinch, Gable, Chimchar, w Reversie, Infernape Holo i Energia Stalowa. No Infernape fajny. No niestety bez dropów. I został ostatni booster, ale żeby go zobaczyć, zapraszam na mojego TikToka, jak i na shortsy na YouTubie. Jak jesteście ciekawi, co z niego wyleci, to zapraszam Was serdecznie. Niestety z trzech boosterków nie wyleciało nic. Mamy jedynie Pikachu V i kartę promocyjną Mimikyu. Zakoszukuję je sobie. Szkoda, że nic nam nie poleciało. I tak jak mówię, jeżeli chcecie zobaczyć, co wyleciało z tego boosterka, to zapraszam Was serdecznie na TikToka i na shortsy na YouTubie. To by było dzisiaj na tyle. Dzięki za oglądanie. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, żeby być na bieżąco. Dzięki bardzo. Cześć.